Cześć mistrzowie, z tej strony Złoty, witam was w chyba już trzecim lub czwartym odcinku z Battlefielda trzy na moim kanale. Dziś witam was na mapie Kanal Noshar. Chyba tak, jeśli dobrze się orientuję, ale wiecie, ja się nigdy dobrze nie orientuję, więc musicie sami to stwierdzić, jaka to mapa. Ale dobra, nieważne, zaczynajmy, kogo weźmiemy? Tak, tu, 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 tu. Żołnierza wsparcia, lecimy z tym koksem. O Boże, jak to wygląda? Szczerze mówiąc, e, dawno nie grałem w Battlefielda. Nie było mnie, jak pewnie zauważyliście, dość spory czas. Nie było mnie. I obecnie próbuję coś zrobić. O mój Boże. Kto to był? Gdzie są wrogowie? Zabiję go czy nie? Chyba nie. O mój Boże. Nie wiem, co ja robię w ogóle. Padnij. Tam ktoś biega, czy nie biega? Tego się nie... Mój Boże, co ja robię w ogóle? Ja nie wiem, co ja robię tak naprawdę. Ponieważ, tak jak już wspomniałem, grałem dawno, dawno temu i chyba to była nieprawda. O Boże. Teraz! Jeden. E, no to widzę, że pięknie jest. pięć procent życia. Ale nie damy się tak łatwo. Nie damy się! Dobra, zmienimy znów magazynek. Aha. To. Trzymaj, trzymaj. Damy radę. Tam ktoś jest, czy tam kogoś nie ma? Stary. Ach, niestety. Wyczaili mnie, ale nieważne, nieważne, nieważne. Musimy wejść i pokazać gnojom, kto tu rządzi. Gdzie? No gdzieś siedzicie, gdzie?
Prawie, prawie. Asysta, asysta, asysta. Gdzie ja w ogóle jestem ty, na tej liście? No, na szarym końcu. Dobra. Wbijamy, wbijamy i robimy rozpierdziel wrogowi. No, niezbyt fajnie. Aha, on siedzi w tych zabudowaniach tam. Tu się odrodzę. Możliwe. A. Żyj to. Wrogowie tylko podłażą do nami. Kładź się, kładź! Boże, już mi się po... mylą przyciski. Pomóżcie, pomóżcie. Pomóż to możemy komu innemu. I raz. Niech się pojawi tylko ktoś. No. Gdzie jesteście? O, gdzie? Boją się wystawić łby przeciwko mojemu karabinkowi. Dobra, przy okazji to można tak a propos zmienić magazynek. Bo niezbyt fajnie jest przywitać się z wrogiem bez amunicji. Jak tu lecieć? Jak... Granata, granata. Znaczy... Tutaj lecimy, lecimy. Z koksem, z koksem. O mój Boże. Co tu się dzieje? Gdzie? O, no. Nie wierzę w mojego. Nie wierzę po prostu. Trzeba się szybko odrodzić i wbijać do akcji. Lecimy tutaj. To było to pierwsze bezpieczne moje miejsce. Już ci żyć żyje.
Wow, to było coś. Znaczy, to nie było coś, ale jak dla mnie. Okej. By się przydał jakiś medyk tutaj. Dokładnie powiedziane. Dobra, czekamy na nich. Okopiemy się tutaj, kurwa, jakimś bastion. Dobra, nie, nie będę się okopywał, bo... No to się dałem zrobić, po prostu dałem się. Zamiast sobie przymierzyć, to je waliłem z bioderka. Kilka razy można tak wroga ściągnąć, ale... No co mi tu chciałeś zrobić? Trzeba. Jeden. O stary chłopie. No. No prawie bym go zabił, prawie. Dzięki, stary. Uch. Zauważyłem go tylko jak się obracałem kątem oka, można powiedzieć. No, ale już było po mnie. Gdzie jest znacznik? Nieważne. Aha. Jakoś tak. Możliwe najlepszy sposób. Kuźwa, odkryt. Tam jakiś siedzi. Chwytaj, chwytaj. Chwytaj, dzięki. O mój Boże. Nie, nie, nie. O ja pierdzielę, nie to. Cokolwiek. By się jakiś medyk albo coś przydało. O stary. Nie strasz, nie strasz człowieka, który już wyłazi z nerwów. Nie wiadomo, co się tu dzieje. Wow. No. Co jest grane? Już wiem, gdzie się... Zygzakiem, zygzakiem!
Tam siedzisz, gnido jedno. No, wystaw łebek, wystaw! A już go tam nie ma, bo jest i się czai na nas. A się dałem. Się dałem, niezbyt ładnie. Nie jest tak źle, ale to jest zbyt bardzo dobrze, to też nie ma. Tam wróg nam przychodzi. Tu muszę pomóc chłopakom. Co jest grane? Uch, no to nas ściągnął pięknie. Weszliśmy po prostu. Co się... Co jest grane? What the fuck? No wracam, wracam, stary. Ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Szybko, szybko, mam cztery sekundy tylko. O, wróciłem. Jezu, co to było w ogóle jakieś... Wróg. Nawet nie wiem, gdzie on siedział. Aha, znów punkt odrodzenia. Dobra, dajemy. A, tutaj wpadniemy przyjaciółką żony. No, oj! No to akcja się zaczyna. Bierzemy, chłopcy, bierzemy! Co nasze? Dobra, on zabity. Uch, no to... No ale tak, wpakowałem się praktycznie na nich. Coś mi się wydaje, że przedtem odblokowałem. Jeśli się dobrze orientuję, ale... Co to było? Tłumik. Tłumik zawsze może się przydać. Wbijamy znacznik odrodzeń. Tak. No, halo, chciałbym zlecić po prostu. No to zleciałem. No, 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 no. O, jeszcze ładny. I przynajmniej nie ma tych rozbłysków. W końcu tłumiczek. Dobra. Zwijajcie stąd, zwijajcie stąd, panowie. Łapać.
No, gdzie jest wróg? Znów tam. Padnij. O. Awans miło. Starszy szeregowy. Jest tu jakaś apteczka gdzieś? Wszystkie P P. No, dałem się zabić, no ale chciałem coś zniszczyć. Może zmienimy klasę? Nie. Albo tak. Co by tutaj... To P P dwa tysiące, zobaczymy, co to jest. Za maszyneria. Tylko dwadzieścia jeden naboi w porównaniu z tym setką. Nic żadnego przybliżenia. Wow, co tu się dzieje? Niczym się nie orientuję i... Myślałem, że jednak ta zapora mnie uratuje, no ale niestety nie. Znacznik odrodzeń, tak i lecimy w dół. Czy nie lecimy? Lecimy. Lecimy. Ej, gdzie jest wróg? Dobra, naszym by się przydało. Tu. No co? <laughs> Kogoś zabiłem, ale mogłem tą granatę rzucić, by było lepiej. No. No nie po mojej myśli to było teraz. Zbytnio. Wow, to tu nieźle walą. Jezu. Nie wiem, słyszałem tylko brzdęk metalu i od razu ucieczka. Bo to mógł być niestety, ale mój ostatni strzał. Stary. Gdzieś ty.
Zbyt dobrego refleksu to przy tej broni nie mam. Ale spróbujmy, spróbujmy jeszcze może coś ugrać. Zabić zabiłem. Ale wrogowie pięknie nam schodzą. Bierzemy tą maszynerię i lecimy z koksem. Wow, co tu się dzieje? Poszli! To był... Tak, ja rozkładam. Oni do mnie walą. Znacznik odrodzeń. Uda mi się teraz lecieć? Upa, gdzie ja jestem? Wow! Gdzie ja jestem w ogóle? Macie amunicję, chłopaki. No to by było na tyle. Gdzie... Żyję, żyję, stary, żyję, żyję. Ty z moździerza walisz, a ja co? Tu wróg jakiś jest, czym się... Nie, to mi się wydawało. W ogóle strach sobie łazić. Tu wróg może z każdej alejki ci wyjść, zgładzić cię. Nie, już walą, już walą. Hm. Ło, no to... Hm. Aha, leżał gdzieś na torach. Tyle wiemy. Tyle wiemy, że gdzieś leżał na torach. Strzelaj do dziadów. Jest, popełniłem samobójstwo, nie wiem nawet w jaki sposób, czy wybuchem... Wybuchłem. Czy po prostu nap napatoczyłem się na swój własny granat. Trudno jest to w tak krótkim czasie przemyśleć. Chłopaki. Czy koło mnie przebiegł mój wróg, a ja go po prostu nie zauważyłem? Chyba tak. Chyba tak.
Dobra, lecimy, lecimy. Tędy nam się uda coś ugrać. Tu jakiś... Ktoś siedzi. Ło. Dostałem, dostałem. To nic miłego. Szlak! dziesięć procent życia. dziesięć procent szans na to, że nikogo nie zabije. Się potwierdziło. Czemu by nie spróbować takim oto agentem i z tą P P dwa tysiące. Zobaczymy, co to za szajs jest. O. O, no. Gdzie on siedzi? Aha. Już wiem, gdzie siedzi. Ale mnie już tam nie ma. W skrócie mówiąc, mnie już tam nie ma. Gdzieś tu też ktoś siedzi, czy mi się... Przyłożymy się, przyłożymy. Jest! Udało się! Udało się pierwszy. To ja. Y. Niezbyt miła sytuacja. Dobra, lecimy. Z każdego tego zakamarka może wróg wyłazić i to jest najgorsze, co może być. E, aha, zapomniałem, że... A czemu nie? Walisz, czego mamy. Łażą tam gdzieś. Ktoś tam łazi. Dobra. Ogarnąć się to jest trudno w takich warunkach, gościu. Ale spróbujemy. Ja już tu nic nie ugram. Nic, totalnie. Speczęga i mielona, mielonka kuźwa leci. Nie, najlepiej mi szło tym i przy tym chyba zostanę. Przy żołnierzu wsparcia będziemy wspierać kuźwa ogniem. Będziemy ciąć co popadnie. Co będzie się...
Tam siedzisz, wiem o tym. Miałem jakąś asystę przy zabiciu. Pewnie tego snajpera. A tak to to... Trudno przemyśleć, kogo zabiłem, a kogo. No. Lepiej mnie mogło odrodzić. Po prostu lepiej, najlepiej. Jeszcze bardziej bliżej wroga. Wiem, tam coś się wyczucie. Padnij. Mam sobie wyczucie. O, sanitariusz. Teraz to gówno mi pomoże. Może sanitariusz. E. Apteczka nigdy nie jest zła. Zawsze się przyda. A przy okazji można sobie postrzelać ze szparki. Ze szparki do szparki. I polecieliśmy na tamten świat. Przegraliśmy, niestety. Stety lub niestety. trzynaste miejsce, może trzynaste będzie moją szczęśliwą liczbą w następnym meczu. Co nas tutaj czeka? Szturmowcem niewiele, technikiem niewiele, ale wsparcia żołnierzem całkiem sporo. I większy magazynek oraz awans. No i wszystkie P P dwa tysiące odblokowane. To była naprawdę, jak dla mnie przynajmniej, dobra runda. Dziękuję wam mistrzowie za to, że oglądaliście. Oglądaliście. Tak, można powiedzieć, oglądaliście i graliście w pewnym sensie ze mną. Dziękuję wam za to. Do następnego razu. Pa! Siema. Cześć!